Otóż słuchajcie, w trakcie filmu można powiedzieć, że w kluczowym momencie film nam się wyłączył.
Znaczy, co najlepsze, wyłączył nam się obraz, dalej był dźwięk i dalej były efekty. I pomyślcie sobie, ciemna sala, nami rzuca na bok, więc nie jesteś w stanie zejść i zgłosić, że coś nie działa. Rzuca tobą tak, że prawie ktoś nie idzie się pożygać, bo bez widea to tak to wygląda po prostu, że no.
Tak. W końcu jakoś udało mi się zejść z tego fotela, zszedłem na dół, żeby to zgłosić, bo nikt się nie ruszał. No ale już mi gościu z obsługi powiedział, że no, że już zadzwonił i zaraz to naprawi. No i dobra, wróciłem na miejsce. Rzeczywiście chwilę później jakby cofnęli film o ten fragment, który był wyłączony. I puścili jeszcze raz.
Ale czekajcie, co jest ważne. Powiedzmy, cały czas działa się kluczowa scena, gdzie on...
Ale naprawdę taka kluczowa scena życia i śmierci. I my całej sceny nie widzieliśmy, a widzieliśmy jej rozwiązanie.
Dokładnie.
Włączyli w momencie...
I to był po prostu taki spoiler.
No tak. Taki totalny spoiler, rzeczywiście.
Totalny spoiler. I to było nawet okej, że włączyli, że cofnęli. Ale w momencie, kiedy ty oglądasz scenę i wiesz, jak ona się skończy, i to była jeszcze taka naprawdę scena życia i śmierci.
No to...
No wiedziałeś, że ktoś może umrzeć, tak?
No, w każdym razie stwierdziliśmy, że po seansie trzeba będzie pójść zareklamować film, ponieważ no, mieliśmy takie doświadczenia z Multikina, kiedy byliśmy na Hobbicie w 48 klatkach, po prostu przycinał się film.
No
Było widać, że to nie jest tak, jak być powinno. Poszliśmy, zareklamowaliśmy ten fakt i dostaliśmy bilety na Hobbita w dowolnym przez nas terminie, tam powiedzmy do końca miesiąca.
no po prostu, bo pewnie chyba tak był grany ten film, no nie?
No, więc jakby była rekompensata i to się bardzo spodobało. Więc stwierdziliśmy, tutaj też pójdziemy, na pewno nie będzie żadnych problemów, no bo w końcu film został zupełnie przerwany, tak? Musiał być cofany, więc to było jakby dużo większe przegięcie.
Zwłaszcza, że tyle zabuliliśmy za bilety.
No, naprawdę.
Więc
No i idziemy do pani menadżer po filmie, a ona mówi, że takiej możliwości nie ma, ponieważ film oglądnęliśmy do końca. Gdybyśmy wyszli w trakcie, reklamacja byłaby uznana, dostalibyśmy albo zwrot kasy, albo bilety jeszcze raz.
podejrzewam, że gdyby cię ten gościu nie wrócił wtedy, to byś wyszedł, więc...
Tak, ale ja poszedłem i gościu, no, gościu z obsługi mnie cofnął, powiedział, że już jest zadzwonione, więc jakby uważałem, okej. I byłem przekonany, że ta reklamacja zostanie uwzględniona, A nie została. Zawsze uznawałem Multikino za takiego gorszego typu kino, zarówno jeżeli chodzi o organizację, jak i ten, a tutaj mnie Cinema City bardzo niemiło zaskoczyło. Dlatego Cinema City miał u mnie wielki minus.
Ale gorsze było to, że gdybyśmy byli na przykład na filmie w 2D czy coś, to pani by nam już dała te bilety.
Tak.
Powiedziała, że dałaby nam na ten sam film w dowolnym terminie, póki jest wyświetlany.
To nawet nie chodzi o to, że my byśmy poszli jeszcze raz na ten sam film, bo wprawdzie, no bo to już jakby...
No ale nawet, nie wiem,
No dalibyśmy go komuś, po prostu czulibyśmy się w porządku potraktowani. Ja uważam, że po prostu w takiej sytuacji nie powinno być z tym żadnego problemu, bo jakby i oni dostarczyli, tak, produkt po prostu wadliwy i dlatego powinien być on wymieniony.
niepełny produkt. No dokładnie.
Niestety nie potraktowali nas w porządku i dlatego my teraz robimy bas, tak zwany.
Dlatego wolimy was o tym uprzedzić po prostu.
Ale generalnie sam film, jeżeli ktoś się chce wybrać, jest świetny, jest przegenialny.
Super.
My już jesteśmy na miejscu, więc się z wami żegnamy. Kingsman ma naprawdę piątkę plus. Kino 4D piątkę plus.
Piątkę plus.
Cinema City ma power.
Minus. <laughs> Nie no, może tak.
Jedynkę.
O właśnie.
Cinema City ma wielkiego disa. No.
Pięknie ujęte, pięknie.
Chyba że oglądniecie ten filmik, panowie z Cinema City, i stwierdzicie, że chcecie nawiązać jakąś współpracę, tudzież nam jakoś to...
Zrekompensować.
No, dziękujemy bardzo.
To pa.